Aha.
Dobra. Jak to się odwraca?
Musisz...
Chyba nie wyłączyłam.
A, no. Cześć, witajcie na naszym kanale. Przywitaj się.
W ogóle teraz.
E, dawno nas tu nie było.
Mhm, ale powróciliśmy.
Tym razem z Torunia nagrywamy i jest godzina ósma dziesięć. My już jesteśmy tutaj w Toruniu i ogólnie to wyjeżdżaliśmy o czwartej trzydzieści.
Tak, żeby nie być za późno.
I coś... Yy, coś...
A startujemy
A, no właśnie.
<laughs>
Je...
wieczorem.
Startujemy za dwanaście godzin.
Tak, Amelia osiemnasta pięćdziesiąt, ja dwudziesta pięć, Zosia dwudziesta piętnaście, a Tomek...
dwudziesta piętnaście.
Dwudziestej dziesięć.
No.
Fajnie.
Bardzo blisko start. Ja na tysiąc metrów, Amelia na... Aha.
sześćset.
No, sześćset. Zosia.
Ja to też jem.
Zosia na...
tysiąc pięćset.
I Tomek.
Na tysiąc.
Juhu. Jeszcze mamy nowych, y, nowe osoby na kanale, ale nie będziemy im może teraz przeszkadzać. Może później się pokażą.
I się z wami przywitają.
Pokażę im nasze, albo daję, pokażę im nasze legowisko.
Okej.
Tak sobie tutaj leżymy. Fajnie, trochę jak na biwaku.
No, ze szkolnej.
Namiotu tutaj brakuje. No właśnie. I tak sobie będziemy jeszcze przez dwanaście godzin. Fajnie.
Będzie super.
Tak.
Uwaga, uwaga, uwaga. Amelia kupiła.
Kawę. Ale za ile?
Ale za ile złotych? Za ile? Zgadujcie. Teraz y, czas, y, komentarze, piszcie ile, ile kupiła.
Za ile? Ta kawa, taka. Taka kawa. I chwila, bo tu są ruchome schody. To nie, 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 nie uronię ani kropli z tego.
No mów, mów.
dziesięć złotych.
dziesięć. Kumacie? Taka kawa. Ale cóż, na bogato, na bogato.
Z- zro- zrobię zaraz taste test. Jak smakuje kawa za dziesięć złotych na hali w Toruniu.
Na pewno bardzo, bardzo dobrze. Dobra, Maria, Am Amelia robi test kawy. Ej, to nie będzie widać. Dobra, nagram cię normalnie. Test Amelii kawy.
No to zrobię. Wygląda nawet ładnie, była z ekspresu. Dobra.
Dobra.
No. U, nie, wylej.
No, dobra.
No.
Dobrze wydane dziesięć złotych. Jemy sobie takie drugie śniadanko, można powiedzieć. Ja mam naleśniczki z owocami, a Melka ma tosta z dżemem, tak?
Dżemem, masłem orzechowym i bananem.
O, bardzo dobre. No, my wszystko co dobre tylko jemy.
Smacznego.
O.
Smacznego.
Hello, hello. Y, teraz będziemy się czesać.
Tak, i teraz będzie super wielka metamorfoza.
Wow.
Więc jesteśmy tak.
<laughs>
No, nie za powalająco.
No i zobaczymy, jak zaraz będzie.
Wielką zmianę. Zrobimy przejście. O, no ten kosz widać. Ale zmiana. No cudownie. To plus tysiąc do szybkości.
Prawie nic nie widać.
Przynajmniej.
Oczywiście.
O, a to picie piłam.
Oshi.
<laughs> Dobre.
Bardzo dobre. I idziemy sobie. Ogólnie mało nagrywamy. Ale, ale zawsze tylko ja nagrywam też, że w sensie nikt nie nagra.
No właśnie wiem.
I jest mi smutno. Weźcie ich jakoś napędźcie do tego, żeby nagrywali.
To muszą zostawić łapkę w górę pod filmem i subskrypcję.
Oczywiście. No i komentarz oczywiście. Bo ja proszę o komentarze, a tutaj nie ma żadnych komentarzy.
Nie widać nas. O, teraz trochę nas widać. No, także łapka w górę pod filmem i subskrypcja z dzwoneczkiem.
Tak. Kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zosia chciała coś powiedzieć.
Nie mam nic do powiedzenia.
No mówiłaś!
I znowu mnie nagrywasz, jak Amelka mnie czesze. My zawsze robimy na tych vlogach to samo.
No mówiłaś, że będzie,
Będzie ciężko.
A my zrobiliśmy przebitki z naszego tego.
będzie ciężko, widzowie. Szykowania się.
Mm.
Naszego tego.
Ale im dłużej się patrzy na to kółko, tym jest większe.
Ja chcę się pochwalić moim medalem, nie?
Hmm, nie.
Ogólnie ja chcę się pochwalić moim medalem.
O, Alicja.
O, Alicja była pierwsza.
I zrobiła życiówę.
Ali, ale Alicja...
Zrobiłam życiówkę dokładnie. <laughs> Czekaj, ile to było? dziesięć zero jeden sekundy.
Tak, tak.
Bardzo tutaj mój medalik, pokażę wam.
Pchnięciu kulą.
Zobaczcie, jak się świeci. Oceniam to dziesięć na dziesięć. Ała, dziesięć na dziesięć oceniam. I pamiętajcie, yy, jednostka pchnięcia kulą sekundy.
Wiadomo, my też. Nie metry. Sekundy.
Tylko sekundy.
Witamy. Dwunasta godzina oczekiwania na start. Jest coraz gorzej.
To już dwunasta?
No, od czwartej, ja jest szesnasta. Chyba że ja nie umiem liczyć. O, wszyscy tu leżą. Jest ciężko.
Załamka.
Jeszcze cztery godziny.
Weź.
<laughs>
To mnie nie pociesza.
Damy radę. Super będzie, nie? O, ktoś idzie.
No, świetnie. Po biegu już będzie super.
Ale wyglądam jak jesteś tacy z depresją.
Wiem, bo jestem z depresją właśnie w tym momencie.
No, no.
Uratujcie mnie.
No, sprinterzy się cieszą, bo już dawno mają po.
Ja nie chcę.
A my czekamy.
Smutne to. Naprawdę.
<laughs>
Dobra, na szybko.
Znowu jemy.
Jesteśmy po zawodach, tak, znowu jemy. Zosia szuka powerbanka.
Nie, nie pokazuj lepiej teraz. Moja siostra to ogląda.
Trudno.
No to jest bardzo niedobre.
Tomek, to jest ohydne, nie jedzcie tego, proszę.
Zrobiłem gołon o smaku mango, beznadziejny, nie polecam.
I dra dragon fruit, nie?
A, no
E,
Fruit.
smocze owoce też nie fajne.
nieważne.
Nie.
E, to jest e, sztuczny arbuz, i, a to jest sztuczne mango. Nie próbujcie, naprawdę, dla waszego dobra.
Nie. Nie marnujcie na to.
Lepsza, lepsza bułka.
Aha.
I ogólnie wracamy. Nie wiem, co chciałam powiedzieć jeszcze, bo już chyba mówię to.
Będziemy oczywiście po północy w domu.
Tak. I no, przeżyliśmy. Bardzo się cieszymy. Yy, żyjemy, tak.
Mam medal. Zosia też.
A ja mamy czwarte miejsce.
A, ja lepiej nie będę wspominał. <laughs>
No, ale nie przedstawiliśmy wam nowych członków. Może w kolejnym vlogu. Jesteśmy ogólnie kiepskimi vlogerami.
Musicie, sub <clears throat> musicie subskrybować, żeby czekać na kolejne filmy, żeby poznać naszych nowych.
Tak. Członków Dugasu.
Mhm.
A może ich przedstawmy. Mamy bardzo mało materiału. Przedstawmy ich.
No to subskrypcje nie wbiją.
Ola, Ola, Ola. Ola, Ola. Przedstaw się. <laughs>
Ale co? To jest do piwoni?
Tak.
O, o, będę na vlogu?
Hej!
Będziesz?
Super!
Ona nie jest dudasem.
Nie wiem, co mam powiedzieć, ale witam wszystkich widzów.
No właśnie, ona się nie przedstawia.
Jestem tu pierwszy raz.
Powiedz, co biegałaś.
Biegałam sześćset metrów i poszło mi średnio.
<coughs> O kurwa, sorry.
Czy to jest mój ulubiony kanał?
Może następnym razem będzie lepiej.
Czekaj, czekaj. Mam yy, sprawę.
Ma powerbank, nie no.
Nie, to nie mój. Mam sprawę do mojej siostry, że jak zgubiłam powerbanka, to sorry, ale ja go nie używałam, nie wiem, ktoś mi go ukradł, mówię ci.
Chwalę się jeszcze.
Nie bądź na nią zła.
Jeszcze się chwalę medalem po raz drugi.
Tak.
No, kolejny medal.
Dobra, chyba jednak przedstawimy w kolejnym filmiku innych członków. Nie chce mi się.
Szybko się poddałaś.
No bo nie chce mi się teraz chodzić z tą lampą. Latarka jakaś.
I świeci głową.
No, dobra. Kończymy.
Pa, pa!
E, subskrybujcie, lajki i
Kończymy vloga, ja chcę się pożegnać.
Cicho! I wpadajcie na nasze Instagramy.
komentarze. Tak, tu będą wszystkie, wszystkie, napiszę wszystkich ten Instagramy.
Smacznego, dobrej nocy, dobrego dnia. Buziaki.
A, jeszcze Alicja chce się pożegnać.
Tak, to teraz ja. Tak, y, zostawcie lajka, suba i oglądajcie kanał PiwoNIE.